Zobaczmy, ależ on jest dynamiczny, Bernardes i już pierwsza doskonała okazja dla Widzewa. Zobaczmy, jest kontra A Z S u, fantastyczna. Zobaczmy, Pikiewicz, jest okazja, ależ teraz świetnie wyłożył. Teraz ruszają akademicy, zobaczmy, jest okazja i gol! jeden do zera. I znów długi wyrzut do Pikiewicza. Ten utrzymał się przy futsalówce Słowiński. Spokojnie, do Wójcika. Długie zagranie Wójcika. Jest Kacper Opatowski. Opatowski broni Słowiński. Mocny strzał. I zobaczmy, no, ciekawe było to rozwiązanie. Świetne teraz podanie do Klausa. Utrzyma się przy piłce Klaus Słowiński. Stanisławski, Gąsior, Gąsior ładnie się urwał, Gąsior i Wójcik świetnie interweniował w tej sytuacji. Yy, odskoczyła mu piłka i, i nie był w stanie oddać strzału. Rusza A Z S, Rabiej, słupek! Korzemiaka zablokowany, będzie kontra A Z S u. Pikiewicz, Pikiewicz, świetne zagranie, będzie okazja i znów nie wykorzystali świetnej sytuacji. Grają na całej szerokości parkietu gracze Widzewa. Zobaczmy, kolejna groźna kontra. Może teraz Klaus, Klaus, Lutaj, Klaus i nie ma dalej bramki dla A Z S u. Znów kontra A Z S u, zobaczmy, Klaus, znów Słowiński. Ależ on ratuje skórę swoim kolegom w tych ostatnich minutach. Pikiewicz no ma dużo miejsca, co teraz zrobi A Z S w tej akcji? Klaus nie trafia. Panasenko, João Bernardes, Opatowski, Opatowski uruchomił Rabieja, Rabiej, Opatowski zablokowany. Stanisławski, Wójcik, no zdaniem sędziów chyba zagrywał piłkę ręką poza polem karnym i to jest żółta kartka dla golkipera A Z S u. W polu karnym Michalak. Krawczyk zostawia piłkę. Michalak i gol! Marciniak, przepraszam, jeden do jednego. Panasenko, ależ teraz sprytnie to zrobił i Wójcik łapie piłkę e, przez rywali. Sunie teraz Widzew z kontratakiem. Stanisławski. Stanisławski szeroko do Krawczyka, dogonił piłkę. Jeszcze okazja i gol!
dwa do jednego dla Widzewa. Michał Marciniak po raz drugi pakuje piłkę do siatki, ależ się cieszą teraz zawodnicy. Lisniczenko, sekundy uciekają. Słowiński wybija piłkę i gol! trzy do jednego. Koniec, koniec już nadziei na korzystny rezultat dla A Z S-u. trzy do jednego kończy się to spotkanie. No cóż, można powiedzieć, że akademicy sami są sobie winni, bo mieli mnóstwo e, sytuacji.